Hejka, tu Nieuczesana
Pan brat, witam.
i niedługo wybieram się na najnowszy horror Małgosi i Jasia. Po trailerze zapowiada się epicko, zresztą zobaczcie sami.
Tell me how you came to be in my woods.
There's something wrong here. You're scared. What of? She's hiding something from us.
Dobra, ja już sobie biorę gram. To Karola, jak chcesz, to idź sobie.
Może będę sam grać, szybciej będzie, nie? <laughs>
O.
Okej.
A jak ty podgłaśniasz nam, to im też?
Znaczy teoretycznie mikrofon nie przechwytuje, nie? Tego.
No tak, bo jest mądry, Jezu. Dobra, czat, zabijamy wszystkich, lecimy TS.
<laughs> Jak tą lożkę.
<laughs> Gdzie macie?
<laughs>
<laughs> Jezu, a czekaj, co się klikało? X, pamiętasz te... Co to było X czy A zazwyczaj ten na szybki?
Trzeba było klikać, to X-em było chyba.
No i co mam robić? A, iść prosto. A mogę mu tak? Dobra, na razie. Co on mi kazał robić? A, dobra, mam iść na razie.
O nie, ale po polsku, Bartek!
A, to czekaj. Next.
A chyba nie było po polsku. A, przepraszam, troluję cię, nie było polskiego.
No to co ty mnie trolujesz?
<laughs> Sorry, zapomniałam. Znaleźć okularnik? Nie, nie, chyba nadal go nie mamy tego ziomeczka tego w okularach nadal, nie? Chyba go nadal nie ma.
Nie, nie, tamtego twój to jest postać, co nie?
Nie, nie. No, no, no.
<clears throat>
Na, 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 na.
Można biegać? Biegnijmy.
Ale bardziej te sekrety, bo jak...
Ale on mnie goni, to co ja będę się rozglądać po statku? Dobra, dobra, no faktycznie widzę.
No widzisz na lewo coś. No to klikaj.
O, krzyczy mnie. A. Dobra, czekaj, quick time. RT, brać, E, brać.
<laughs>
To był quick time? Nie było czasu. Ale głupota, przepraszam. Nie wiedziałem. <laughs> No nie było paska żadnego, ani nic.
Nie, to nie było quick time chyba. Myślę, że to nie było quick time, bo by to zobaczył i tak.
Bo trzeba się zastanowić, no. Daliby się zastanowić, dobra. A, tu chodzi, że jak nic nie znajdę, to mnie zabiją pewnie, więc muszę szukać czegoś innego.
Musisz tak rozglądaj. Wiesz, że coś od razu tak nie błyska, musisz tak ten, nie? To się sam błyska tylko.
Dobra. Bo robię speedruna, to nie zwiedzam statku. Patrz, lecimy. Patrz jak szybko.
O.
Dobra, w końcu coś. Jezu.
O, ja w ogóle mam chyba tą samą bluzkę, którą nagrywałam poprzedni ten i będę myśleć, że się nie myję.
<laughs> To jest najgorzej, tak trzeba się przebrać wtedy.
No.
Tak jak ktoś chyba nagrywa tak na części dzieli, to też specjalnie się przebiera czasem pomiędzy seriami, nagrywkami.
Tak, no, no. Wiem, że Mandzio z tym tak robili.
No my lecimy. Czekaj, w tą stronę mogę iść?
Nie, nie było nagrywane, ta.
Nie, nie mogę.
To jest koszulka, kurde.
No dobra, ale... No i co? Dobra, <laughs> ja coś zepsułem już chyba.
No chyba tak.
Tak mi się zdaje. Albo mnie tu zabije.
O.
All right, come out! Show yourself!
Kurde, no jest taka pyska, to bym mógł go zaatakować w tym momencie właśnie. Quick Time X to był chyba, co nie?
Ale troll. A to zależy, to nie możesz tak się nauczyć.
Kurczę. Tylko nie wiem, czy klikać, czy trzymać, dobra.
Nie pamiętam, które są te, które to jest RT? RT to jest to?
This fucking place is cursed.
Po prawej, no right. Right.
Tylko RT to jest góra czy dół?
Dół.
Dół. A to do góra to co było?
Czekaj, nie wiem. W sensie góra to jest RB.
RP, okej.
Secret found.
Man of Medan! To będzie man, Bartek man to liczba mnoga czy pojedyncza mężczyzny?
A nie wiem, a ty wiesz?
Man.
Man. Jak jest super?
Man. <laughs> Jest Spider-Man czy Spider-Man?
Spider-Man mówi się.
Batman, Superman. I co teraz? <laughs>
<laughs> Ograłaś, dobra.
What was that noise?
What are you talking about?
<laughs> Dzisiaj trudne pytanie zadajesz w ogóle. O hot doga też, te bułeczki, kurde.
Hear anything about
Man to mnoga. Okej, dobra, dzięki. Czyli to będzie mężczyzna? Ja pierdzielę. A da się jakoś kamerką ten nawigować?
Ty zawsze tak... Nie, a może? O tak mogę robić.
No to... Fuj.
<laughs> Czekaj, czy on ma urodzinową czapkę na głowie miał?
Oh Christ.
Czekaj.
Widział.
Czekaj, spójrzmy jeszcze raz.
That guy.
A nie.
Nie,
<laughs> No tam wyżej myślałem.
I mean, you die on a ship, your ghost stays on the ship.
Come on. You have no idea what you're talking about.
Wierzysz w duchy?
Nie.
A w UFO?
Tak.
Ja też.
A czemu wiesz? O.
Bo te światełka kiedyś, pamiętasz?
<laughs> Jezu, pamiętam.
W twoje urodziny. Nie Lumek? Tak, UFO przyjechało do Morzeszczyna, no.
Where did all your friends go?
Do Morzeszczyna po Bartka.
I don't know what the fuck this is all about, but we gotta keep moving and find Olsen. Now.
Znalazłeś coś?
Nie, nic, tylko A kliknąłem.
Bo w urodziny Bartka były takie światła na niebie. I tak dziwnie poruszały się i cały Morzeszczyn przyszedł i patrzyli skąd i nie wiadomo skąd to się wzięło. I mama mówiła, że to kosmici po Bartka przyjechali.
<laughs> Dobra, tu kiedyś szliśmy tędy.
What was that?
Ty czekaj, to ja ją zabiję nie przez niego, ale przez tego potworka pewnie obstawiam.
No to jest jakiś potworek?
O, obrazy! Pana patrz.
O, dobra, dobra.
No, ale typ!
Ale kurczę!
I teraz <laughs> nie wiem, co się stanie.
A chyba za wolno szedłeś, co?
Ty nie, no nie żartuj, no bez przesady, no.
Może tak jest, bo się popchnął. Bo to tak chamskie trochę, że wiesz, że tak...
C'est quoi ce bordel?
Co się dzieje?
Ja nie wiem, czy ja się wystraszył.
No Pablo, wiesz, bo to było w różnych chyba częściach. Dobrze.
Ej, ja ją zabiję, bo ja nie wiem, gdzie uciekać.
Przed ciebie, Bartek, przed ciebie.
Ale...
Hell?
Ona nie biega.
Ona nie biega. <laughs> Chyba dwuja z WF-u, co?
Do szafki mogę wejść. No bez przesady już. O, teraz faktycznie mogę iść po obrazek. Macie rację, macie rację, obrazek. A czekaj, do szafki w razie co można wejść? Nie.
Nie.
A szkoda.
Czy nie ma przegłosu?
Druid jakiś, dobra.
Były świeczki. Trzeba uważać na świeczki.
I na druida przyda.
Nie ma? Jest gituwa? Super. Dobra, świetnie. Jak coś, to musicie mówić na mnie.
Dobra, to się sam, czy mam wracać?
Ja pierdziu.
Jezusie, teraz myślałem, że faktycznie coś tutaj było.
<laughs> Nie mam jeszcze, ja to przecież w końcu jakiś porządny streamer. Dobrze, że quality tego streama wciąż się podnosi. <laughs> Dzięki, Rak, za donatę. Wiesz, co zrobię? Specjalnie...
A, tap, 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 tap.
Szybko, szybko, szybko!
No cholerka, przecież klikałem i...
Tak. W końcu jakiś porządny streamer.
Ale głupie. Dobra, czy X jest do quick time'ów bardziej? Takich klikalnych. Czekaj, tu jest coś.
Is anyone there?
No bo bardzo tak na statku się skończy, że quick time'a walisz. <laughs> First try. <laughs> O.
O. Mogę? Czekaj, B, back.
Rozglądaj się jakoś prawo, lewo.
A. Jezusie!
O!
<laughs> Karola! Co jest? Powtórka. Nie. Ej. Nie było słychać?
Kota masz przy nodze, nie kopnij tylko.
Dobra. Ja tylko nie wchodzę do szafy, kocie. <laughs> Mogłeś mówić, żeby nie rozglądać się, Karola, nie rozglądał się.
Trzeba się rozglądać.
Ej, kocie. Gdzie masz to?
Kotek.
Jeszcze do szafy? Nie.
Ale to straszne no było! Trzeba się wczuć w grę, panowie.
No ale przecież ja tędy byłem, chyba na początku gry tędy szliśmy, czy nie?
That can't be a good sign.
Aha, ja nie mogę zejść.
My teraz w ogóle...
A!
Oj. O.
Ale zeskok.
To jest teraz wolny w sumie, nie? Możesz sobie uciekać.
Widziałaś? Nie widziałaś.
Widzę, co? Nie, a co?
Ja nie mogę, tutaj był taki ziomeczek.
A nie widziałam.
No teraz to już jest creepy. Dobra, poświęcam ciebie, eksploruj. To jak w Tibice.
O.
Explore.
A to tam jesteś ziomuś, tak? To jest ziomuś?
Ta, nie, taki inny był, taki Jezu.
Oh, Jesus. What happened down here?
RT.
O, też od Samsona dostali nieśmiertelni. <laughs> Perez! Jest Michał Perez?
<laughs> No nie ma już go.
<laughs> Gdy się nie boję, już to widziałam, jak ty krzyczysz.
To ale fajnie.
Widziałam, że się ruszyło. Ale to takie małe rzeczy, nie?
Tak!
Ty ja!
W końcu, dobra.
Dobra, no i tu prawdziwy streamer teraz tu powraca.
Elo!
O lol, co? Nie. Kto to był? To był okularnik, czy to był?
No.
Shit.
W końcu coś z nim.
Shit, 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 shit. Fuck, shit, fuck.
O, to ja po placementach. <laughs>
All right. All right, let's go. Buck up. Buck up, you motherfucker. Come on. Come on!
Dobra, Y, X, A, B.
<laughs> Jak szybko go zabiję, jak myślicie?
Nie. <laughs>
All right. All right, all right, all right, buck up.
Odpływaj, weź łódkę i płyń.
Buck it up, B-boy.
Myślę, żebym pojechała po prostu, nie?
<laughs>
All right.
Może da się tak skończyć gierkę.
Let's do this.
Nie da wyboru nawet.
No nie, próbuję się skontaktować z nimi, tylko od razu wskakuję tutaj, bez sensu. W sensie...
No jakbyś pomoc zawołać czy coś, nie?
A może to ty źle zrobiłaś, bo poszłaś od razu tak.
Nie, ja nic nie zrobiłam.
A. Dobra.
To jest filmik. Dobra, Y jest X, B, A. D, zawsze w górę, czat, nigdy w dół, zawsze w górę.
A czemu taki dym jest?
Bo to jak pamiętasz, na prologu było.
Aha. A.
Pamiętasz? Taka zaraza się szerzyła.
No dobra.
Przecież dobrze idę, bo to można było iść jeszcze w prawo.
Czekaj, na dół, do tyłu, na chwilę.
Kurczę. Dobra, jest zamknięte.
Kurde, jakby taki ten. Tutaj był ten. Obcy na tym statku, co nie?
O Jezu, no tragedia.
Holy shit on a shamrock. What happened here?
Jakby ze strachu umarli, nie? No tak nic ich nie rozszarpało, nic ich nie zabiło.
Mm. Tyle.
<laughs> Nie no.
O, o.
<laughs>
O, co? A tam dalej nie ma nic na biurka, nic.
Głupota. Nie.
Mm. No gorzej takie otwarte lokacje, nie wiedzieć gdzie iść. Czy tam powinnaś wrócić, czy nie?
No.
Hello?
Halo? Halo? Halo?
Oh, hell. Oh, great.
Do szafy.
Perfect.
A, ja będę, kurczę, bo ty miałeś łatwe rzeczy, szczerze.
Co?
No i patrz, ja mam same trupy.
Zamknij tą szafę, tak racja, domknij ją. Bo ty, a może o to chodzi, ma się schować do szafy?
Nie.
A, chowaj się. RT.
A, J, Y, X, B, A, Y, X, B, A.
<laughs> R. I co?
Ja pierdolę.
Fuck this place.
Jaka kwota.
Więc coś świeciło w ogóle, nie? Czy to były drzwi do chaty? Nie, to drzwi się świeciły, to czekajcie.
To nie ta sama niby.
To nie ta sama? Ja walę, dobra, jak to ta sama, to was pobiję.
<laughs> Aha.
What? That's not...
Nie wszystko jest takie, się wydaje. Otwieranko skrzyneczek w CS-ie. O, coś z tego.
Co on to wziął?
No. To dobrze, dobra, to mieliście rację.
Nie mamy.
Hej! No i...
Karolina, tylko drzwi zamykające się, o co ci chodzi?
No, <laughs> ale tu nie jest tej rzeczy! Bez sensu. A tam jest coś? O, to coś, dobra. No to otworzę.
<laughs> A widziałeś tą Kubę Szota, jak gra w horror?
Nie, nie widziałam, ani mi się w ogóle nie bał.
<laughs> Ta, pokażę ci tego shota później.
Give me a fucking break.
Dobra, co teraz robisz?
Nie, pójdę sobie. Oj. O, to była twoja chyba.
Ja mam sprawdzić, co jest za mną w ogóle.
To jest twoja ziomeczka. Powiedz, że to jest twoja. Ma pomalowane.
A! Teraz! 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 <laughs> Teraz! Teraz? Nie. Tak. Tu. A to ja, to zostaw, no hałasuj! A to ziomeczek.
<laughs> Walę z tym.
Nie poznajesz męskich stóp?
<laughs> Myślałam, że ma pomalowane w ogóle paznokcie. Ja, ale stresowa, nie? Ważne mój tego heart rate, nie ja. Jaki same. Aj, nie lubię takich rzeczy.
Szybko wychodzi dosyć, ja bym poczekał jeszcze chwilę.
Ja też. No już się z tą pewnie nie wyszli po prostu, <laughs> wiesz.
O, świecą ci się znowu drzwi. A, chyba że to jest tym samym?
No jest to samo.
Buck up, B-boy. Buck up.
A jednak nie to samo.
No i co, toaletka, to idę.
To jest połowa, chłopaki, czy nie?
Tam jest całe drzwi były. A mi się ręce dygają jeszcze tak troszeczkę. Mi 2 godziny zostały.
They're close. Maybe they're through here.
A słyszysz takie napięcie?
Ciekawe, czy będę pies... O, było. Jakie napięcie?
Takie, tak muzyka jest taka.
No jest, a tutaj masz A.
Ale silny! Huh!
Po co to przesunąłeś? Aha. Ty też nie wiedziałeś, że tak będzie można.
A to nie.
Nawet nie spojrzał, co jest po drugiej stronie.
Ale tam jeszcze było, nie?
Dobra, wskakuj, no. Ale tam to było gorsze na pewno.
A to już sekretów dużo pewnie nas omija.
Albo tu się poznałem, zobacz na tej tablicy. Jest jakiś sekrecik?
Nie.
Nie ma.
Alex? Julia?
Tak, krzyknij sobie jeszcze, zaklaszcz.
Hello?
If you happy, you know, clap your hands.
Dobra, tu musi być dużo sekretów. Dobra, jedziesz.
If you happy, you know, clap your hands.
O, masz obraz, obraz, obraz.
No, <gasps> no, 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 no. Dobra, Bartek?
Zapamiętaj. Helikopter. Uciekamy! Git. Przylecą po nas.
No, trochę git.
Łatwo. Tak. Dobra.
Dobra. Nie, spoko. <laughs> Ale klaszczą na czacie. <laughs> Nie widziałam tego. <laughs> O, okej. Gdzie ja teraz wyszłam? O Jezu, no. Jakieś automatyczne drzwi. Ty, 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 ty!
Nie, nie.
Kurczę, no.
Jest! Uff.
Ajajaj.
Bałem się, bałem się. To jest najbardziej stresujące w tej grze. Czy twoja tura będzie?
<laughs> O, dobra, biegnę. No a że się szkoda, że się nie da biegać.
Skeletons. Skeletons. Skeletons?
No spostrzegawczy widzę. Ale pan mądry, widać, że okulary.
Where's the skin bits? Where'd all the skin go? You're not supposed to be out here. I'm not supposed to see this.
Ale tchórz!
O, to jest...
O, to jest to ten.
Ale to nie jest inne miejsce chyba. To... Ja tutaj nie przechodziłem koło tego, ale...
No, bo nie przychodzisz koło tych trupów chyba, nie?
A. Ty zbierasz itemki.
No to Hagi Blue.
Ty zobacz, dobra, będziesz mógł się bić. Patrz.
O, ja tak nie wiem, czy ja chcę. <laughs>
Najlepiej uzbrojony typ jest na razie w tej grze.
Some sort of altercation.
Jestem cicho ciemna.
Dobra. <clears throat>
Alex? Julia?
Quick time, X, Y.
Oh, fuck no.
To było najlepsze. O nie, quick time. Y, X, A, B. Y, X, A, B.
No nie było quick time, no co?
No a myśl tego.
A może będzie jeszcze.
<clears throat> Ty? Ty? Bartuś? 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 Tak!
Kurczę, nie!
<laughs>
No nie da się. Po co? Ciekawe, czy jakbym ją uratował, wiesz, żeby uciekli, czy byś ty grała, bo patrz, teraz mam problem.
A w sumie no, bo ci tego.
Bo cały czas nią gram.
<laughs> Ona jest chuda, tak! Jestem, jestem, tak?
Dobra.
Tak planuję przynajmniej być, taki jest plan. Ty się nagrałeś, no?
Lecimy.
Ja już mogę odpoczywać. Lol.
Dobra, uff, jest. A, czy mam się odwracać? Tak? Dobra. Ciebie mogę poświęcić. Tak zwany zwiat jesteś.
To pewnie to nie są potwory, tylko ten, tylko jakieś... One ci nie mogą skrzywdzić, pamiętaj, to duch. Ci nie może skrzywdzić. Możesz go przestraszyć. Buba, dzięki za suba! Buba za suba.
<laughs>
<laughs> Dzięki za subskrypcję, dzięki za 9 miesięcy! Nowa odznaka, dziękuję bardzo, Buba. Podziękuj, Bartek, ładnie.
Mua! Dziękuję bardzo. Czekaj, dobra. <clears throat> On też tutaj duch sprawdzał. Pistolet, nabój, pocisk. Aha, i...
<laughs>
<laughs> Halo, no dobra.
Super.
Myślałem, że coś będzie napisane, no.
<laughs>
Jakieś, nie wiem, powie coś ciekawostkę o tym może. Czekaj. Tak, tak.
Oj.
Quick time.
To duchy, Bartek, nie mogą cię skrzywdzić.
Czekaj. Jezus Maria! Ja klikałem jak debil. Quick time, quick time, quick time, quick time. Dajcie szansę, dajcie szansę.
X.
Jezu, ledwo! Nie zdążyłem?
B.
Nie zdążyłem, X.
Tak, zdążyłeś, zdążyłeś.
Czemu mam takie trudne, a to takie łatwe? Zresztą myślę, że na pewno, bo nie ma szans. Co jest?
O, to nasz!
To twój. Zabiłaś go już.
Nie.
Karolek, bez quick time'ów.
Tak?
<laughs> Ale lipa.
What in God's name is this?
Ale to był nasz, nie? To był ten mój.
Tak, to był twój. No to łatwo, szybko się go...
To ja go już zabiłem?
<laughs> Quick time'ów nawet nie trzeba było potrzebnych.
<laughs> Powiedzieli, dobra, i tak bez szansy.
Uff.
Świeczki, Bartek, tu jest ten kościół, ten druid.
O fuck, o tak, o nie.
No, bo on był taki chyba ten.
Ty czaj, co ja tu mam robić? Wtedy uciekać? Znam przyszłość, aha, czaj. Aha, znowu kliknąłem A i nic. A.
Monka jest.
Czaj, nie wszystko jest takie, jakie nam się wydaje. Sprawdźmy to. Czaj.
This place is not right.
Czy to nie był obraz? Nie, lustro.
Nie, to jest... O.
O! Pa, odkryłem coś. <laughs>
Uważaj. Ja walę.
Jeju, nie lubię takich...
Jak to kubel chyba. <laughs>
<laughs>
Co, da mu pieniążka?
Czaj. No <laughs> nie, nie rób tego.
Donaty!
Dobra, masz donata. Warto było rzucić. Nie gram.
Come on, please keep your head on straight.
O.
O, zegar będzie.
Najpierw flashback. W sensie future back.
O.
Jakaś dobra, ona mnie nie obchodzi, <laughs> może umierać.
Ej, to moja jest!
Co, to była twoja? Aha, dobra.
To ta blondyna, chociaż miała taki dziwny fryz, ale to może...
No taki właśnie...
No, a tam jeszcze, nie zapomniałaś.
No, tak, tylko chcę zobaczyć tu wszystko.
To w wodzie. Proszę nie brać donatę. A, Kubel, dzięki za tego, za 3 złote. Bro. Bro.
No i... Aha, już wychodzisz i patrzysz tam, super. Tu jest ten druid, <laughs> nie otwierać. I to sens. No ja muszę chyba.
Weird.
Dobra, nie, ja muszę.
A to są trumny.
Da, to się nie liczy, jak zginie, to nie moja wina, bo gra kazała. Dobra. Myślę, że będą zamknięte. Nie, nie chcę wchodzić.
Na zewnątrz to chyba dobrze.
Wrócę, wrócę, obiecuję wam tam.
Nie, to chyba git, jak już jest na zewnątrz. Możesz wyskoczyć sobie przepłynąć.
Ta, uciekam, Melo.
<laughs> No już bliżej niż dalej.
Jak... Nie mów tak, Nifres. Quick time.
Czemu jest taka szczęśliwa?
X, A, B, X, A, B, X, A, B. Uff.
Co?
Co jest? A, bo nie wszystko wydaje się takie, jakie jest.
Aha, czyli teraz to jest rzeczywisty statek, a tam to było coś jeszcze tego, jaki kiedyś był wyglądał, co?
No. Klikam dla was. Trudno, robię to dla was.
A co to?
Ziemniaki.
Gold, Bartek! Złoto, bierz! A, czyli tego przecieki jakieś gazownicze.
No, chemikalia.
To może tego, to może to jest off tego, tymi, to może oni się tym trują, bo osej to jest takie żółte, nie? To może to jest winowajcą.
Tam flashback był, że w nowym... O. Jeju. Co się stało? Ej, o co chodzi? Co się stało?
Wejprew subuje! Uważaj, Bartek, Wejprew subuje!
<laughs> To naprawdę, o co się... Co się odwaliło?
<laughs> Siema, Wejprew, coś ty zrobił. Co? Oto mój! Dzięki, Wejprew, za resubo do 8 miesięcy, dziękuję bardzo.
Brad? Captain?
How did you find me?
I'd say my plan of hiding from the crooks was a pretty solid move.
No masz.
Yeah, I'll definitely give you that one.
A.
I mean, now they don't know how many of
Banda miła.
<laughs> Raz.
us there are.
Mm-hmm.
What's with the gas mask?
Ale odpowiedź.
I found it in one of the lockers. I thought it would help, but I don't know. We should get out of here.
No to proszę.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach.